Witam was w kolejnym, już piątym odcinku z serii Minecraft Zagubiony we mgle. Teraz kontynuujemy ostatnią przygodę. Zmieniłem chwilowo miejsce akurat pobytu. Po drodze akurat na jakąś wioskę natrafiłem. Także raczej można tutaj coś podziałać. Trzeba się rozglądać wszędzie, bo paczka The Fog Reimagined ma z jakieś 118 modów, jakby nie patrzeć. Także tutaj jest serio przerąbane pod kątem tego. Zwłaszcza, że w każdej chwili anomalia albo Man from the Fog może wyskoczyć, a wtedy niestety nie... Nie, nie, nie tu. To mi się nie podobał ten dźwięk. Ten dźwięk mi się nie podobał. Dobra, trzeba jeszcze tutaj wziąć. Słońce już będzie zachodzić. To lepiej się schować. Lepiej się skitrać tutaj. I przeczekać. Ale jak na razie to dosyć dużo tego drewna jest. Nawet jacaranda sapling znalazłem. Także jest dosyć spoko. Mam dosyć spoko sytuację ogarniętą. Ale zobaczymy jeszcze, co będzie dalej. Tam widzę, że jakaś mucha lata albo coś. Mam nadzieję, że tutaj będzie wszystko w porządku i że mi nagle The Fog, Man from the Fog nie wyskoczy albo The Briefer, bo to wtedy będzie przerąbane. Co można ogarnąć? Na pewno więcej tego. Więcej pochodni zawsze się przyda. Nasiona arbuza. Jacaranda wood. Melon seeds, purple dye. I teraz zobaczymy, co to będzie.
Na tych shaderach Insanity to jest na serio przerąbane. Już jest ciemno, a ja nadal nie mogę się położyć spać. Co jest? Zaraz, no tu. Czy to nie jest przypadkiem wina tych shaderów? Że są takie drzewa? Zobaczmy. A, to była wina shaderów. Dobra, okej. To dobra. Może i też głupio, że zmieniłem teraz shadery, jak wcześniej jeszcze zmieniłem, jakby nie patrzeć z tych Complementary Unbound na Insanity. Tylko że te Insanity właśnie sprawiały, że te drzewa wyglądały o wiele paskudniej. Tak jakoś nienaturalnie. A to nie o to tutaj chodzi, tylko chodzi o przetrwanie, a nawet było całkowicie ciemno. A nie mogłem się położyć spać. Teraz mogę? O nie. There are monsters nearby. Ciekawe, o jakie potwory chodzi. You can sleep only at night. O, okej. Dobra. Oczywiście, jak zawsze, powiadomienie na czacie. Thanks for using Security Craft. Być może za jakiś czas, jeżeli ogarniemy odpowiednio, to będzie można ogarnąć sobie bazę z kamerami. Jak na razie to sobie wezmę tutaj i cyknę zrzut ekranu, żeby pamiętać, gdzie jest ta wioska. Nie mogę teraz wyjść. Goatman pierdzielony. Dobra. Chyba zniknął. Dobra. Okej. Pora ruszyć w kolejną podróż. Tylko sobie cyknę jeszcze zdjęcie na miniaturkę.
Tutaj o. Bo. Tu. Dobra. I można ruszać dalej. Mam nadzieję, że nie napotkam żadnego zombiaka ani nic. Bo to będzie przerąbane. Dobra. Pora trochę popływać. O! Grę mi ścięło na chwilę. A to nie jest wina na pewno mojej karty graficznej. To na pewno nie jest wina tego. A raczej czegoś innego. Czego jak na razie nie widzę. Tam jest jakaś skarpa albo cokolwiek takiego. Nie wiem, jak to określić. Albo raczej jakiś zamek. What the hell? Nie wiem, nie będę do tego wchodzić. A najważniejsze, żeby nie natrafić na zombiaki. To jest najważniejsze. Okej.
Herobrine mnie ściga. Nie wiem nawet dlaczego. To jakiś kawałek pustyni. Dobra. Tam widzę, jakaś wyspa jest. Tam jakieś palmy. Tam coś widzę. Coś tam widzę, jakąś tratwę. Tutaj jakieś ruiny z tratwy. O! Takie coś to ja rozumiem. Nareszcie hełmik. Jakie lasy się wygenerowały. Skórzane buty. Tutaj to. Dobra. Kwiatki lawendy będę musiał wywalić. Butelka z wodą to niezbyt mi się przyda. Dobra. Dobra, okej. Sobie podpiekę. I będziemy ruszać dalej. <clears throat> No szybciej niech się to piecze. Okej. Dobra. Tutaj nic nie ma. Dobra. Przyszliśmy stamtąd. Dobra. Okej.
Dobra. Okej. Nie wiem, czy ruszać dalej, czy nie. Ale i tak nic nie zrobię inaczej. Więc dobra. Płyniemy dalej. Tam coś przed chwilą lazło. Dobra. Nie tak. O, tu. Dobra. Płyniemy dalej. Czyżby kolejna wioska? Prawdopodobnie. Bo na to mi wygląda. Tak, kolejna wioska. To całkiem mam duże szczęście nawet. Dobra, tu, tu. Okej, dobra. Respawn point set, także jestem bezpieczny. Od razu sobie cyknę na szybko tu, żeby mieć kordy wszystkie, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wioski. No to jest akurat przydatne. Dobra. Ta seria się będzie pojawiać co 2 tygodnie akurat, albo już się pojawia raczej, bo to też no, nie nagrywam tak zbytnio na bieżąco, tylko se planuję, żeby była jakaś aktywność, jakby nie patrzeć.
Te shadery sprawiają, że to niebo naprawdę fajnie wygląda. Nie takie po prostu białe kwadraty albo prostokąty. Coś wyje. Przed chwilą coś takiego słyszałem. Ale to chyba jakiś wilk albo coś. Co to było? Znowu mam ciemność. There are monsters nearby. No nie. Okej, słyszałem, jakby coś pędziło. Man from the fog. O tym, co słyszałem, to są podobno jakieś te hordy zombie czy coś podobnego takiego. Co to było? Nie mówcie mi, że nie mogę iść się przespać. Zaś ktoś jest obok. Co jest? Dajcie mi spać.
Tutaj nie chodzi o to, że ktoś jest obok, bo to pokazuje. O nie. Teraz już jest ktoś obok. <clears throat> Trzeba obserwować, czy tam coś się nie pojawiło. Te ambienty są straszne. Nie, to jest drzewo tylko. Gdzie niby są te potwory? Siema, stary. Co tam? You can't sleep. No nie, łóżko zniszczyło. Jeszcze tego brakuje, żeby on tutaj wlazł. Ała. On tak zamierza szarżować, na serio. No nie. There are monsters nearby. I to ciągle. To chyba wychodzi na to, że się w ogóle nie prześpię tej nocy. Oj, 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 oj. Tak, on wywalił drzwi.
On drzwi wyważył. Całe szczęście, że je ciągle zabudowuję. Bo inaczej to by chyba było po mnie. Może teraz się w końcu prześpię. Please. Okej. Tam jest Enderman. Dobra. A pora tutaj coś poogarniać. Tutaj, tu. Złoto się przyda. A tutaj chleb też się przyda. Chleb się zawsze przydaje. Zwłaszcza jak jedzenia zabraknie. Dobra. Tam jest kolejna wioska. Płyniemy tam. Wioska obok wioski. Kto to widział? Ta paczka modów robi się coraz ciekawsza. No okej, tu. Jabłka sobie wezmę. To można wyrzucić, to można wyrzucić. I teraz tak. Hej, bale. Trzeba tu. I teraz tak. Teraz chleb.
Dobra. To mam już zrobione. Także jest w porządku. Przejdę się do innych. Tutaj. Żeby zobaczyć, co oni tam mają. Czy to jest to? O, spodnie. Spodnie mi się przydadzą. Znowu to samo. Znowu ciemność. Dobra, okej. Dobra. Tutaj raczej już zakończę odcinek. Mały, spieprzaj stąd. Albo nie. Sobie wezmę to. Tutaj o. Dobra. Także dzięki za oglądanie kolejnego odcinka z serii Minecraft Zagubiony we mgle. Mam nadzieję, że wam się seria podoba i że będziecie oglądać więcej odcinków. Na razie, cześć.